Jestem świnka. To mój mały brat. To mama.
Może w skrócie powiedzmy tak. Po prostu typowy twój stary pijany. Co pai?
Świnka Peppa. Podróż pociągiem.
Dzisiaj Peppa z przyjaciółmi wybrała się w podróż pociągiem. Pan Królik sprzedaje bilety. Ile biletów?
No w końcu pan Królik, a nie pani Królik.
I jeden normalny bilet, proszę. Dzieci, niech każdy pilnuje biletu.
Proszę o bilety, dzieci.
Zgubiłem mój bilet. O, drogi Pedro.
No to z nami nie jedziesz.
Pociąg!
A jednak jest pani Królik, jak w każdym odcinku.
Siadać!
Przyjrzyjcie się uważnie tym dzieciom w bezruchu. Czy nie wyglądają jak pijane? Albo przynajmniej jakby latały?
Pociąg na po torach będzie gaz.
Bla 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 bla.
Są wasze zeszyty ćwiczeń.
Karty pracy na wycieczce szkolnej. Typowa nauczycielka. Tam, tam, tam. Użyjmy kalkulatora. Świetny pomysł. A. Nie, drzewa się nie nadadzą. Kto ma kalkulator? Nie, nie chmury. Kalkulator kto ma? A, dziadek pies ma. Dziadku, pożyczysz kalkulator? Nie, nie pożyczę. Zostawiłem w domu. Chyba ja mam kalkulator. To daj!
Dzieci zaznaczają Łódź na swoich listach. Bilety proszę! Pan Królik ponownie sprawdza bilety.
Chyba znowu zgubiłem bilet.
O!
To a krysz z mojego pociągu.